Cześć wszystkim. Witam serdecznie w ten wspaniały dzień, w którym coraz więcej ludzi budzi się, w którym coraz więcej ludzi zauważa, że coś jest nie tak, w którym coraz więcej ludzi zauważa, że to, co mówią nam w mediach, to, co mówią nam przywódcy świata, czy to w Polsce, czy to w innych krajach, no nie pokrywa się z tym, co jest naprawdę, tak? Coraz więcej ludzi zauważa, że ten system zaczyna upadać, że gubią się, tak? Że zaczynają popełniać błędy, czy to na, czy to u nas minister Szulimowski, który wczoraj bodajże sam niejako przyznał się do tego, że testy, które są zamawiane za nasze pieniądze, są nieprawdziwe, są po prostu naznaczone, są z wynikiem dodatnim. To jest to samo, co mówił pewien doktor, już nie pamiętam, czy to był w Stanach, czy w jakimś innym kraju, miałem gdzieś link, oglądałem, gdzie doktor, który mówi, że gdyby wziąć pięć osób zdrowych i zrobić im test, to wyszłoby, że cztery z nich są po prostu chore, tak? Czyli testy są wadliwe, te źródła są potwierdzone z różnych krajów, różne informacje do tego napływają. Więc zobaczcie, no popełniają błędy, tak samo z tymi maseczkami. No zobaczcie, to coś śmiechu warte, że w Polsce teraz podobno od szesnastego jest obowiązek noszenia maseczek. To do tej pory nie było obowiązku, a teraz jest obowiązek. No to sorry. Raz ten minister mówi, że maseczki pomagają, raz mówi, że nie przynoszą żadnego, żadnego, nie zabezpieczają przed niczym, tak? Więc zastanówcie się, no nic się nie trzyma kupy, no ten system upada, zaczynamy pomału się budzić, tak? Coraz szybciej już ten proces coraz przybiera na sile, ponieważ coraz więcej ludzi, czy to w Polsce, czy to w innych krajach, zauważa, że no nie jest wszystko takie, jakie powinno być. Zobaczcie, kolejny przykład. Wypowiedź pana Brauna, który udzielał wywiadu w jednej z telewizji, gdzie wprost mówi, że to, co się dzieje, to jest szaleństwo, że nowy teor- teoria, nowy porządek świata przestaje być tylko teorią spiskową, a dzieje się naprawdę, no bo zobaczcie, to do tego wszystko dąży teraz, że pod przykrywką strachu przed koronawirusem, wielkie, o matko, bójcie się, klękajcie, wszystko bójcie się, to teraz zostanie nam podsunięte rozwiązanie, okej, wystraszyliśmy ich, no to teraz im powiemy, że takie pandemie mogą, mogą wracać, tak, że może to wracać co roku, że może być po prostu niebezpiecznie co roku, że mogą być odnowienia tych wirusów, no i lepiej zaszczepić się, tak? Zaszczepić się i wtedy będzie wszystko okej. No nie, no bo jak doskonale wiemy, to wirusy mutują, wszystko się zmienia, także zanim oni wymyślą szczepionkę, która wątpię, że byłaby bezpieczna, Ponieważ to już idzie tak samo, połączy się z zaczipowaniem ludzi, z obrotem bezgotówkowym, którym to też chcą wprowadzić. Więc zastanówcie się, nawet jeżeli ta szczepionka byłaby naturalna i nie, byłaby jakaś zdrowa, w ogóle super nieszkodliwa dla ludzi i nie miałaby żadnych przeciwwskazań w użytkowaniu, to wirus mutuje, więc ta szczepionka za jakiś czas i tak byłaby o nieaktywna. A tu chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby teraz znowu siać w ludziach panikę, że teraz nas będą chcieli po prostu za, yy, zaczipować po prostu, że teraz w tej szczepionce, dzięki tej szczepionce, to jest to, co też yy, pan Braun wspominał, że no starają się nam wmówić, że będziemy potrzebować tej szczepionki poprzez strach, który w nas wywołali. Teraz nam powiedzą, słuchajcie, mamy rozwiązanie, już się nie musicie bać, teraz y, zaszczepimy was i wszystko będzie dobrze. No nie, nie będzie, bo tak jak mówię, no coraz więcej ludzi zauważa wiele nieprawidłowości, które się pojawiają. Coraz więcej osób widzi, że cały ten ustrój, cały ten system religijno-polityczny, no to jest śmiech, to jest żart, to jest kpina, po prostu jakieś zakazy, nakazy tylko po to, żeby dzielić i rządzić ludźmi, tak? Żeby garstka ludzi mogła sobie nami po prostu rządzić i robić, co im się jawnie podoba. No ale to się kończy, bo skoro zobaczcie, polityk w Konfederacji na przykład mówi, pan Braun, no że to się dzieje na naszych oczach, że to jest szaleństwo, że to jest wariactwo, że to jest po prostu nie do pomyślenia, żeby coś takiego się działo, to zastanówcie się sami. To, co było do niedawna teorią spiskową, staje się faktem. To, za co niektórzy ludzie wyśmiewali innych, jak o tym mówiło się głośno, staje się prawdą, tak? Niektórzy ludzie są tak bardzo w tym systemie, że bronią go, tak? Bo nie znają, nie są w stanie sobie wyobrazić innego życia, że mogłoby to wszystko wyglądać inaczej i bronią tego systemu, tak? Ale to właśnie do takich ludzi powinniśmy wysyłać jak najwięcej miłości i światła, aby oni też mogli to zauważyć, tak? Bo zobaczcie, nawet jeżeli politycy też zaczynają ogarniać, że coś jest nie tak, że to wszystko powinno wyglądać inaczej, tak? To jest jakiś cień nadziei. Cień nadziei na, na poprawę tej sytuacji dla nas, cień nadziei na to, że wszystko może się zmienić, tak? Jednak tak, tak jak mówię cały czas, wszystko zależy od nas. To my musimy zacząć zmiany od siebie, to my musimy zacząć zmieniać nasze myślenie, musimy zacząć dopuszczać inne rzeczy, że mogą takie w ogóle rzeczy zaistnieć, że musimy się otworzyć na inne rzeczy, na inne możliwości, inne sytuacje, inne rozwoje, tak? Rozwoje sytuacji właśnie, że może coś być, że to, co żyjemy, no zostało nam narzucone i to jest jakieś, to jest po prostu niewolnictwo, to jest dobrowolne niewolnictwo, na które się niestety zgodziliśmy wszyscy w pewnym dniu, tak? Zostało nam to wpojone i przekazywane z pokolenia na pokolenie.
No i zobaczcie, kolejny przykład jeszcze chciałem poruszyć. Pan Braun bardzo już mądrze, to już mówiłem. Pan podeślę oczywiście linki. Chodzi też o, o to, aby nas ubezwłasnowolnić, no bo jak już będziemy, dostaniemy szczepionkę, w której będzie jakiś tam nadajnik, gdzie już jest promowane, że gdzieś tam w Danii, w Szwecji już pozwalają na zakładanie chipów ludziom i tak dalej, i tak dalej. I to będzie jeszcze tak, że będziemy mogli płacić, będzie tam karta, nasze całe dane o tym, czy jesteśmy właśnie szczepieni, czy nie jesteśmy szczepieni, jaki jest nasz konflikt z prawem. Wszystkie nasze dane będą w formie elektronicznej zawarte w nas, będzie nas można kontrolować. No i teraz zobaczcie sobie, połączcie sobie to jeszcze z tym śmiesznym pięć G, które też chcą teraz wklepać szybko naraz, wszystko montują anteny, chowają za drzewami anteny gdzieś, myślą, że ludzie nie widzą, wycinają lasy, yy, nie wiem, anteny montują na dachach, w kościołach, przy szpitalach, gdzie właśnie tam to promieniowanie jest właśnie, no, powinno być jak najmniejsze, aby te, te osoby słabsze, które są właśnie czy w szpitalach, czy to w przedszkolach, gdzie dzieci nasze się rozwijają, żeby chronić, no to oni walą w takich miejscach anteny. Zastanówcie się, czy to jest normalne. Zastanówcie się, czy to jest korzystne. No. Zróbcie sobie jakiś eksperyment, zróbcie rzeżuchę, postawcie sobie koło routera, który na razie chodzi tam na jakimś L T E, na cztery G i zobaczcie, jak ta rzeżucha będzie w tamtym miejscu się zachowywać, a zobaczcie, jak rzeżucha będzie się zachowywać w innym miejscu, tak? Nie ma się co bać, bo przeżyjemy i tak to wszystko. Oni już są po prostu, no mówię, gubią się, gubią się, gubią się, na każdym kroku się gubią, działają w pośpiechu. Chcą na szybko właśnie teraz ostatnimi takimi podrygami na szybko wprowadzić właśnie te różno, wiele rzeczy w jednym czasie. No i będą popełniać błędy, tak? No i to jest nasza szansa, bo zobaczcie, teraz przez to, że tyle czasu ludzie siedzieli w domu, no to mnóstwo ludzi, myślę, że się teraz dodatkowo jeszcze obudziło, potwierdziło się, utwierdziło się w tym, co przypuszczali od dłuższego czasu, ale bali się może o tym, nie wiem, rozmawiać, bali się o tym powiedzieć, no bo jak zostaniemy odebrani przez innych, tak? Było coś takiego, że no nie wiem, o trudnych sprawach się nie mówi głośno, no bo o, pomyślą, że co ja tam się naoglądałem, że gadam jakieś głupoty, tak? No ale trudno, no trzeba mówić o takich rzeczach, trzeba, trzeba po prostu to upubliczniać, pokazywać, bo niech z tego filmiku kilka osób coś sobie wybierze dla siebie po prostu pomocnego, dzięki czemu będą mogli spojrzeć na niektóre sprawy z innej perspektywy. Może akurat są na, po-, na podobnym etapie i też czegoś szukają. Więc zobaczcie, że nic nie dzieje się bez przyczyny. Kolejna rzecz, która mnie bardzo ucieszyła. Wczoraj jest jakiś program w Stanach, nie wiem, jakaś tam Ellen coś tam to prowadzi. Kobitka taka, która tam właśnie z gwiazdami tam z tego hollywoodzkiego mainstreamu przeprowadza różnego rodzaju wywiady. No i wczoraj pojawił się pan Gates, który właśnie jest odpowiedzialny za ten cały syf. On chce wprowadzić tą całą agendę dwa tysiące dwudziestego, a teraz nagle zostawił Microsoft, zajął się szczepionkami. O matko, jaki przypadek, tak? Zajął się zupełnie czymś innym. Prowadzi swoją y, organizację charytatywną ze swoją małżonką, tak? No i też sobie można pośledzić, jak to było, yy, gdy pojechali, nie będę już teraz wątków rozmieniał, tylko, tylko nadmienię pokrótce, yy, jak to Bill jeździł do Afryki na Czarny Ląd i wprowadzał szczepionki. Można sobie yy, odszukać różne opinie lokalnych lekarzy, którzy po prostu stwierdzali, że potem jak on przyjechał i zaczął szczepić, to dopiero wtedy zaczynały się różnego rodzaju śmierci i zgonów właśnie przebywało, tak? No i w tym programie jest rozmowa Billa Gatesa z tą Ellen, czy jak ona tam się nazywa, też podrzucę link. Wyłączyła komentarze, bo ludzie zaczęli masowo pisać, że to kłamstwo i to naprawdę w setkach. Nie, widziałem podobną akcję na Instagramie u, u Billa Gatesa dwa dni temu, że wrzucił jakieś tam podziękowania dla służby zdrowia i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę tysiące ludzi, setki tysięcy ludzi zaczęli pisać, że to jest kłamstwo, że to jest, żeby przestał po prostu manipulować, że już się wszyscy budzą, że widzą rzeczy, które po prostu on robi źle i tak dalej. Także no, mówię, no, świadomość wzrasta, świadomość wybucha. Idziemy do przodu, wchodzimy na inny level. Zaczynamy zauważać rzeczy, których wcześniej nie widzieliśmy. No bo, tak jak mówię, ta pani w tym programie ma trzydzieści pięć milionów komentarzy. Pod wszystkimi jej filmami komentarze były włączone, a akurat przy tym z Billem Gatesem wyłączyła. Nie wiem, czy wyłączyła je od początku, czy wyłączyła je w trakcie, ale tak jak mówię, dwa dni można sobie sprawdzić profil Billa Gatesa, możliwe, że wszystkich komentarzy jeszcze nie, nie skasował. Jakby ktoś był oczywiście zainteresowany, to ja mam parę screenów, gdzie mnóstwo ludzi, naprawdę po kilkadziesiąt tysięcy komentarzy, lajków było pod postami typu, że obudziliśmy się, nie pozwolimy się zaszczepić, nie jesteśmy bydłem, nie jesteśmy królikami doświadczalnymi. I tyle, no ludzie się budzą, także nie ma co, yy, nie ma co dalej tkwić w tym stanie. Powinniśmy się cieszyć, powinniśmy wzrastać, powinniśmy się, nie wiem, radować. Ja czuję taką wewnętrzną radość, że to wszystko się sypie. Ten cały system, który do tej pory znaliśmy, sypie się. Świat już nigdy nie będzie taki sam po tym cyrku, który teraz się wydarza. Ja głęboko wierzę z mojego serducha, czuję tak całym ciałem, że to wszystko zmieni nas na, na lepsze. Nasze społeczeństwo zmieni się na lepsze. Zjednoczymy się jako ludzkość i po prostu zaczniemy żyć zupełnie innym życiem, tak? Nie jestem w stanie jeszcze powiedzieć, jak to będzie wyglądało i co się zmieni, tak? Ale na pewno będzie lepiej i na pewno teraz dzięki tej sytuacji wszystko zmieni się na lepsze. Pamiętajcie, że nie ma się czego bać, że to wszystko zależy od nas, tak? Bo każdy ma duszę i każda dusza ma swój plan, swoją rolę do odegrania tutaj, tak? Może nie rolę do odegrania, ale każda dusza ma jakiś cel, z którym już tutaj przyszła, aby go zrealizować, dzięki czemu dusza jako istota ewoluuje w swoim rozwoju i będzie mogła się dalej rozwijać, tak? Tutaj na Ziemi to jest taki nas, ma, nasz mały przystanek, ale bardzo ważny przystanek, który musimy zrealizować jak najlepiej potrafimy. Musimy dzielić się swoją bezwarunkową miłością. Słuchajcie, miłości nigdy nie zabraknie, bo miłość jest nieograniczona. Zobaczcie, jak to widać, no. Masz jedno dziecko, masz drugie dziecko, nie masz, że jedno kochasz więcej, drugie mniej. Kochasz się wszystkich, po prostu kochasz wszystkie dzieci tak samo, tak? Tak samo Bóg kocha nas wszystkich tak samo. I ta czysta energia pomaga nam teraz rozwijać się, tak? Pomaga nam wzrastać, także pamiętajcie, głowa do góry, szanujmy się, działajmy z poziomu serducha, dzielmy się tym, co dobre, wspierajmy się w swoich działaniach, nie szkódźmy innym i wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Was wszystkich.